Czy byliby w stanie sobie Państwo wyobrazić zorganizowanie imprezy pożegnalnej? Takiej stypy, ale z osobą jeszcze żyjącą, umierającą. Tak zwane living a wake. W Stanach jest to tak nazwane living a wake, ale są to po prostu spotkania, imprezy rodzinne z przyjaciółmi, które organizuje, którą chęć organizacji wyraża osoba umierająca. Jest to rodzaj pożegnania. Tylko właśnie przy jedzeniu, rozmowach, oczywiście w momencie, kiedy ta osoba jeszcze jest w stanie. Ale wydaje mi się, że my balibyśmy się tego troszkę ze względu na emocje, bo my boimy się pokazywać emocje często. I tak jak wydaje mi się, że jeszcze że nie wiedzielibyśmy, czy my możemy się tam śmiać, czy płakać, to często już jak się jest w tej sytuacji i jest się z osobami i widać i widzimy, że te osoby same chcą, one same żartują, same chcą być jeszcze tą częścią życia. I wtedy się to rozluźnia, ale wiem, bo nawet rozmawiałam z osobami, które były zaproszone nawet, może nie na imprezę, ale na obiad do osoby, która właśnie żegnała się z nimi. Bardzo to przeżywały i bardzo się tego bały. Ciekawa jestem waszych opinii.